Alright guys, let's do this.
W ogóle jestem strasznie ciężkie.
Let's do this!
A, dobra, bo mi ważą dwadzieścia kilo same nasiona.
No mi, wa mi waży szesnaście kilo tego kamienia.
A po co ci nasiona?
Znaczy, nie, nie nasiona, tylko ten. Jagódki.
Aha.
Ile masz tych jagód?
Bo sto... No, sto tych i sto tych. No zawsze tyle noszę.
No dobrze idę?
Tak.
Tak.
O.
Oh yes.
Macie metalowe dzidy? Oskar?
Ja mam.
Ja mam.
Mam taką na wyczerpaniu trochę, ale mam.
Moja, moja też się raczej nie czuje najlepiej.
Lag.
O.
Ja mam pełną
Ale
Ja też.
już.
jest progres, bo jest coraz dalej ten lag.
Nie, ja przy zakręcie w prawo pierwszym. Tak.
Ja też.
No ja wcześniej miałem zaraz na wejściu.
Aha, to nie, to ja zawsze tu.
Mnie, mnie chwycił wcześniej. Niż was.
No, no to widzicie, mam lepszą wersję. O, odlagowało się.
O, mam! Ja już mam!
Jo nie.
Dobra. Konrad biega w ścianę.
O, jestem.
No, dobra. Idźmy. Po, niech ten z latarnią idzie z przodu.
Ucieczka. No to ja pójdę z latarnią.
Tak jest, to ja gaszę
Będziemy...
Napierdalajcie.
swoją i wyciągam dzidę.
Niech jeden będzie.
Będziemy się zamieniać najwyżej.
No wy możecie napierdalać, ja mogę świecić. Ewentualnie jak mnie coś zacznie napierdalać, to też się włączę.
A, ka a skoro się nie zrespiły te z metalem?
A idź, idź, idź.
A pamiętajcie, że kilofem coś zawsze wydobywa, jak zobaczycie jakiś kamień zajebisty.
Oskar, no gdzie ty jesteś?
No wyjdzie tak szybko, ja nie biegnę sprintem.
No i my też.
No ja też nie biegnę sprintem.
Dałeś coś w ogóle w Move and Speed? <laughs>
Ale tu nie.
No czemu nie?
No to se skacz.
Ale na proszę.
Skoczyłeś?
No?
Idiota.
Ale to masz łeb.
No tam powinny go teraz zaatakować.
Powinny. W ogóle nie wczytałem mi się tekstury jaskini.
Czemu?
No nie mam tych kamieni.
<laughs> Hubert pewnie nie wie.
Tam są na dole.
Mogę to zrobić relog w ogóle?
Idź. O, to ja pójdę.
Tak średnio.
Chodźcie, są nietoperze.
Zrób go tutaj, dopóki nie zamarzamy, albo nie rób wcale.
Dobra, to robię tu. Tylko niech któryś geniusz nie wpadnie na pomysł, żeby brać ciało do łapy.
A jak będziesz się zsuwał, czy coś?
No to wtedy tak.
Dobra, nie, stoi.
Trzymaj się.
Wbił dzidę, <laughs> nie spadnie.
Hm, Kondi.
Dziewięć osób jest na serwie.
Kondi.
Nie.
Nie próbuj mnie brać nawet. Bo ci się gdzieś wyrwę, spadnę i cała chitynowa zbroja.
Co to jest to zielone świecące coś? To coś, coś z tego możemy wziąć? Coś ogarnia?
Nie, ja nie ogarniam, więc nie wiem.
Ten taki zielony generator.
Może tam być boss?
No wyjebie kurwa, nie topers na drugim levelu. Nie sraj! Ernest zobaczył to i... O, wstał Hubert.
Ale czekajcie, jeszcze ty.
Czym on się zsuwa? Hubert, ty się zsuwasz na dół!
Nie.
To z...
Nie.
No przecież żartuję.
<laughs> Chciałem już powiedzieć, u mnie nie.
A Hubert kurwa ciśnie, a Hubert ciśnienie dwieście na sto pięćdziesiąt.
Dokładnie.
<laughs> Tam na dole też już widzę nietoperze.
Są białe kryształy na dole.
Ja już widzę Kondi skały do rąbania. Nawet dwie.
Co?
Skały do rąbania.
To? To dobrze. Ja lubię, ja lubię rąbać skały.
Z tego metalu. Maryś?
Górnik sam w dolinie.
A, a, Kondi, Kondi.
Hmm.
Lubisz masło?
Ernest, nie wbijaj mu.
Możesz, po, mo, możesz, możesz powtórzyć?
Lubisz masło?
Ernest ci wbi...
Lubisz masło? Lubisz masło?
No głupi jesteście i potem zginiecie.
Lubisz masło?
<laughs> Ale ma brodę.
No i zaraz spadnie któryś.
A ty, chłopco, lubisz masło?
<laughs> Hubert dzida w oko.
No on tobie w cycki wbił.
Lubisz masło?
<laughs>
Zaraz tą pochodnią po pysku dostaniesz. <laughs>
Co wy tam kombinujecie?
Lubisz masło?
No on tu mnie biega i mnie wkurwia. Dalej, Hubert.
No to nic nowego, Konrad.
No, się zesrał.
<laughs>
Kondi.
To znak, to znak, że dołączam.
Kondi.
Co?
Lubisz masło? <laughs>
Dużo tracisz życia, jak on tak cię bije?
Gdzie tam?
O, Hubert się rusza, idziemy. Dobra, to idźcie, będziecie napierdalać mnie.
Żaden problem. Tą skałę mogę rozwalić, nie?
Tak, rozwalaj.
Tak jest.
No pierdolo. Dwa metalu. Cztery metalu. Pięć metalu. Siedem.
Łubdu. Nie pchać się.
Dobra, czekaj Ernie, ja przejdę trzeci.
Tu jest kolejna, ale wolałbym najpierw chyba nietoperzami się zająć, bo jak nas... Albo nie.
Dobra, ja stoję z pochodnią, wy napierdalaj.
Albo tak.
Dobra, jednego mamy. Mamy też drugiego. Łapcie go, zanim spadnie.
No nie!
Mam go.
<laughs> Chwyci za skrzydło.
<laughs> e, wiecie co zrobiłem?
Co?
Wziąłem ognisko.
O.
Pomyślałem.
O, pomyślał.
Więc mamy mięso w razie co? I jakby tam było bardzo lodowato.
Dobra, nietoperze.
Węże teraz.
Nietoperze, węże.
I pająki, w ogóle cała impreza tutaj.
Pająk, o kurwa.
Idzie pająk, idzie pająk.
Dwa. Pluję.
Ała! Kon...
Pająk następny idzie.
Kupson, czemu mnie bijesz?
No to nie ja cię uderzyłem.
Hubert, uciekaj. Wow.
No ty, ty mnie uderzyłeś.
O, o, zostałem dziabnięty. <laughs> Zaraz mogę zemdleć.
Tak?
O, zaraz zobaczymy.
Stójcie.
Nie. Za mało mnie dziabnął.
Tego węża.
Dobra, tam jest wąż.
Czekaj.
W łeb go.
A, bo ten łeb mu wystaje. Dobra, w zasadzie to tyle.
Jebnij mu tą ciupa, ciupaską.
Idę. O ty kurwa.
Dziabnął cię?
Nie.
Są dwa. Nie wysuwajcie się za mocno, bo jeszcze nietoperze nam się na...
Nie mogę, nie mogę go dziabnąć.
Chodźcie może po prawą.
Tą dzidą.
Jeden padł chyba.
Ja go z oflan...
O i nietoperze lecą. Nietoperze lecą, Ernest!
Cała, cała chmara za nich, zaraz tutaj ich przyleci.
Cofnij, cofnij.
Trzy.
Cofnij, Ernest. No cofnij, Ernest.
Ernest!
Cofam, cofam.
No teraz to wiesz. Macie?
Co jest?
Jeszcze jeden przyleciał.
Jeden.
Dostał.
<laughs> I po nietoperzu.
Ej, ściągnął. Ściągnął.
A tego? Tego mogę wziąć za szmatę.
Tam jest jeszcze wąż.
O ja.
Ale on żyje tam jeszcze.
Biorę.
No.
Dwa.
W sumie wezmę, czemu nie.
Hubert, ubij węża najpierw. No, a tu jeszcze jeden. Konrad, skuruj dziada tu.
Jedzie, jedzie, leci. W sensie ślizga się, pełznie.
Po, słuchajcie, mam mało życia.
Ja też mam mało życia właśnie.
Serio? No to ja mam full, to ja może teraz trochę poatakuję. Ktoś wejść pochodnie.
Czego ja słyszałem to za nami, się przestraszyłem.
No to zjedzcie to mięso, nie?
No ja już zjadłem wszystko.
Też jem.
No, a, a chciałeś wziąć mniej.
Ja pierdolę, z tego jest skór, dwadzieścia trzy skóry.
Bo, no bo to jest wunsz!
Czemu nikt nie świeci?
Ale jest jasno, Hubert.
Ernest, jak masz mało życia, to teraz ty świeć.
Ja już, już prawie połowę mam.
Wunsz. Tu latają jeszcze nietoperze, bądźcie gotowi na rozpierdalanie.
Gdzie? Tu?
Wbity w skałę. Jakiś pojebany nietoperz.
Kondi, idź już bij te kryształy.
Moment. What the fuck. Dobra, tu jest skała i ja ją rozpierdolę. Dobra. Kryształy. Białe mogę czaskać.
Tak.
Co ci wylatuje?
Jeden kryształ, jeden kamień. Dwa kryształy, czyli mamy trzy. No i na trzech się na razie skończy.
Jak ktoś, to ja mogę oddać żarcie, jak ktoś nie ma życia.
Konrad, nie, nie. Konrad, ty... Fuck, fuck.
Ja mam cztery sztuki.
Co?
Skorpion idzie.
Skorpion.
O, najgorsze gówno.
Zblokował się.
Jak biedny piszczy. Daj tą pochodnię. Albo może ja też odpalę swoją.
Leży.
Posiekam, posiekam go, posiekam go.
Patrzcie, czy nie ma następnego.
Nie ma nic w środku. Idziemy.
No kurwa, to taki trop, tak? Żebyśmy wrócili te kupy.
Daj szybko, bo to już jest zimno już.
Jeśli ta. Bij, Kondi. Skala. Nie idź do przodu, Ernest. Trzeba tamte wylecą i...
Skorpion i nietoperz.
Sześć metalu.
Idziemy dzisiaj prosto?
A jedziemy w... Jedziemy dzisiaj prosto?
Tak, idziemy dzisiaj. Chciałem powiedzieć, że to jest prawa, ale...
Nie w lewo. Dobra. Chociaż tu jest też, tam nie było w, tam nie było w ogóle potworów jak coś, nie?
Stop, bo tu jeszcze nie byliśmy. Tu jeszcze...
No ale tam dalej idzie zejść i tam jest ogólnie rzecz biorąc też grubo.
Idź, Ernest, Ernest, Ernest.
Tu jest ta skała dziwna.
Ernest, cofaj!
No cofam.
Ta skała dziwna to jest artefakt. Dobra, zostaw go teraz wąż.
Wąż, wąż!
Wąż! Ła.
No, no więcej dostałem w plecy.
Drugi wąż! Bamber, cofaj!
Więcej w plecy dostałem niż...
Wąż trzy idą!
Ła!
Obserwujcie życie.
Zaraz znowu zginę od kogoś.
No a myślę, że ktoś go po plecach.
Ja?
Co, na mnie chcesz zwinać?
<laughs> Zwinacz.
Dobra, strzałę.
No Ernest, dzisiaj słowotwórstwo ci się trzyma. Wąż.
Wunsch.
Lag.
Serio?
Dobra, odzyskałem sprawność fizyczną.
Dobra, ubijcie te węże najpierw.
Dobra, tu mamy recipes. O, to się przyda. Mi się zaraz to popsuje, więc zrobimy coś takiego. Toporek mi się też zepsuje, zrobimy coś takiego.
Recipes.
Ma mało życia i w połowie zapełniony pasek na, jedz- najedzoności.
We, weź jagody z niego i zjedz.
Który, z którego? Z tego?
No jest tu jeden taki.
Ej, zrób, ej, zrób ognisko, bo każdy zamarza teraz traci życie.
Ja nie tracę, jak mam pochodnie.
Tak?
No nie ubywa mi życie.
No dobra, to robię ognisko. Eee,
Ale po co teraz to ognisko, to tak zapytam? Póki mamy pochodnie?
no upie upieczymy mięso i tak dalej.
No. A masz czym?
Myślisz, że nie, nie wziąłbym czegoś?
No.
Dobra, dwa mię... Dobra, to jak robimy mięso, no to ja to wpierdolę, co mam. A tu mam dwadzieścia sześć sztuk.
No to się kurde przyda. Muszę stać przy tym ognisku, bo życia już mi ubyło strasznie. Ej, dlaczego zamarzam?
Nie mogę wrzucić.
Ja też zamarzam.
Stoję przy tym. Odpalcie te pochodnie.
A
Yy, traci życie, Hubert, za blisko, no. A tych węży nie ubijamy za skóry? Mięsa?
ktoś nie wziął mejoberry jeszcze, niech ktoś zje.
Co? No, z Kaną tutaj gramy sobie razem, a co jest?
To jutro o trzeciej do babci, nie?
No gdzie tego czwartej do z pracy przyjeżdża.
Ale babcia wam da obiad, to nie będę musiała tu robić. I ten.
No co tam będziemy robić?
Co?
Co my tam będziemy robić?
Godzinę? No to w pół do czwartej możecie sobie zobaczyć.
No. Dobrze.
Ernest.
Co?
W tym zielonym będzie arte artefakt.
Na przykład co może być artefaktem?
To, że dzięki niemu będziesz mógł jakoś stworzyć bossa.
A jakiego bossa?
No, w tej jaskini będzie artefakt pająka.
Mam otwarte okno. Nie mam tych dziurek.
I co, i będziesz mógł stworzyć swojego pająka?
Nie, takiego bossa. I nie wiem, co z nim dalej.
Przyjedziesz i...
No to tam ja czytałem, że to serwer powinien
Aha.
Dobra.
razem na niego się rzucić. Bo tak sami nie mamy szans z nim.
Serwer? O, o kurde.
Co?
Także trzeba szukać sojuszników.
Bardzo ci powiem.
Tak.
A nie napierdalać wszystkich dookoła.
Nie rozumiem, o co, o co się rozchodzi.
No jakiś boss będzie na wyspie.
I dlatego trzeba mieć...
Bo te artefakty nie zdobywa się chyba tylko w jaskiniach, ale też w tych latających platformach.
No.
No wiem, że chodzi o
No.
No.
ósmą przestać już.
Trzeba po prostu coś tam wyzbierać i uaktywnić i będzie boss na wyspie, którego trzeba będzie ubić i coś tam.
Ósmy wstawać do drugiego.
Nie wiem.
Ale dzisiaj masz już
I jakaś zajebista nagroda jest za to, tak?
Nie wiem, czy jest jakaś nagroda, czy nie. Nie mam pojęcia.
Drzwi zamknij, bo tata nie zamyka.
No ale to jaki jest sens zdobywania tych artefaktów i to uruchomić?
No na pewno będzie jakaś nagroda.
No, ten boss na bank ma w sobie jakieś nie wiadomo co.
Mam w sobie moc.
Jest moc. I te artefakty nam w tym pomogą.
Daj mi
Tak.
Dobra, to już kminie.
Zamarzam z powrotem. Czemu? Ała!
Podejrzewam, że...
Nie, nie, nie masz pochodni.
Podejrzewam, że już tak do końca będziemy zamarzać.
Ej, ja tu mam przepis na życie jakby, żeby zrobić sobie.
Rzuć to, pokaż.
Winiary przepis na obiad każdego dnia.
Tak, to są te z tą krwią takie coś.
To można zrobić.
Zaraz mi pochodnia padnie. Muszę zrobić zaraz.
Mi też, mi też.
No. A pody, bo, aha, bo tu się robi mięso jeszcze, to nie.
A to będzie łatwe do zrobienia. No co jeszcze?
No.
Tak.
Mi to się przyda.
Aha, w tym życiu. Zaraz padnie. Padło.
A możesz zrobić następną?
No jak stoję blisko ogniska, to nie, nie odpalam tego.
A masz kostkę lodu.
Kto?
Nie chodź w to.
Masz kostkę lodu, czy nie?
Nie, śnieżynkę.
A ja mam kostkę lodu, to...
O, teraz mam kostkę lodu. Już nie mam.
Musisz patrzeć na ogień.
No.
Gówno to dało.
Nie wiem, ja stoję kawałek od tego, a jak stoję za blisko, to... Nie, no też działa. No, jestem za daleko, to mam ten, ale jak podejdę w miarę blisko i patrzę centralnie na ogień, to mam...
Ja miałem inną zbroję, może dlatego.
No może, może.
Ja mam full życie, nie wiem, ja to idziemy jak... Ale zjadłem w sumie coś. Tu jeszcze żadne się to mięso nie zrobiło, czy wy wpieprzacie po prostu go na bieżąco?
Nie, ja, ja się chamię i biorę, jak tylko się pojawi. <laughs>
Ja też brałem sporo.
Dobra, to najedzcie się, a potem ja wezmę.
No teraz, teraz to już się gówno upiecze, bo już się skończyło paliwo.
To bierz ty, to bierz ty, bo ja wam w miarę się najadłem.
Serio?
Bierz i idziemy.
No to nie mam nic? No, grubo.
Dobra, wziąłem mięso. No bo...
Dorzuciłem paliwa.
Co miałeś?
No, ale nie gaście tego.
Który? Hubert. <laughs> Łód. Ale
Ej, mi się zaraz ten klatka zniszczy.
nie lepiej zostawić ten łód? Czy masz dużo?
Upiecz sobie to jedno mięso i ja to wyjmę.
Ej, wzięliście fiber może?
Tak.
To...
Dobra, mam.
Jeszcze jedno, Bamber, co tam, nie żałuj.
Mi by się przydało. Weź rzuć do ogniska.
A co? Nie da się tak wrzucić fibera. Ile chcesz?
O kurwa, jakieś gówno.
Daj mi tak...
Ile potrzebujesz?
dziewięć daj.
Dobra.
Bierz.
Albo jedenaście jednak, jedenaście. Dobra.
Bierzcie to mięso.
Wrzuciłem.
Dankeschön.
Dobra, bierzcie to mięso z powrotem i napierdalamy.
No weź to... Z... Aha.
No wziąłem.
Ja mimo pochodni mam cały czas śnieżynkę.
Ja nie. Dobra, trzeba te nietoperze tutaj ogarnąć.
Mimo pochodni właśnie nie mam śnieżynki. I tak idźmy w miarę tempem. Dobra, rozjebać tego, ten jest zbugowany. Nie jest już zbugowany. Dobra, leży. Chuj, dobra, nie zbieramy tego ciała.
A tu macie te kamienie.
Kamień, no właśnie. Lecą. Lecą dwa. Lecą na mnie. Lecą na mnie, rozjebać je.
A czemu ty, ty ich nie wiesz?
No bo wam świecę?
Aha, dobra, dobra.
No ale skurwiel non stop na mnie leci. No.
Teraz mi się tekstury chrzanią trochę, ale... Dobra.
Musiałem zjeść, bo już życia nie miałem.
Kryształy są tam dalej. A to można jakoś wziąć albo coś?
Tu kamień.
Macie coś jeszcze do jedzenia? Bo mnie też obiły strasznie te nietoperze, a mi życie spada, bo jest zimno.
Tu, tu są te, tu, tu są te.
No ja mam czterdzieści sztuk, ale raw meat.
Jagódki w nich są.
Dawaj.
No Wolf, czemu już?
Nietoperze.
No wolf.
Wszystkie zabiłem.
No to ciekawe, co mnie bije.
Ja mam już kość złamaną. Wąż, wąż, wąż. Wąż, weźcie węża.
Prawie martwy jestem.
Jest, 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 jest.
Hulk!
Co?
Coś ty zrobił, Oskar?
No kurwa.
On już martwy.
Ja pierdolę.
Gdzie on jest?
Tu jest.
Kondi?
Eee, wziąć wam coś z chaty?
<laughs> Kurwa.
Ej, wracamy, bo ja zaraz umrę.
Co wracamy?
Ej, ja też jestem.
Ja idę po swoje rzeczy, pierdolę.
Ja, ja zaraz umrę. No my ci to przyniesiemy.
Nie, bo nie pozbieracie wszystkiego.
No, za dużo będzie.
No przecież jak?
Ja mam full miejsca. Ale to tak idźmy. Ma Maciek... Ej, rozłóż ognisko. Rozłóż to ognisko tu. Mam drewno. Bo ja przez to umieram. Dobra, no to poczekamy tu.
Trzeba to zrobić z tą krwią.
Ach.
No.
Ladżyk.
Co leży na nim? Zostawcie mi mięso.
Pójdziemy do domu. Ugotujemy mięso. Zrobimy miksturki. I idziemy do jaskini.
Co, idziemy?
No tutaj do jaskini z powrotem.
No ale teoretycznie po co chcecie wracać?
No tam są dalej kryształy. No to ja szybko wezmę te kryształy jeszcze. Tam dalej są. Kondi, pozwól, że wezmę siekierkę.
Ernest, tylko jak cię coś zacznie atakować, to ja nie jestem w stanie cię obronić i siebie.
Czy chcesz iść sam? Serio?
I w ogóle czemu nie ma tu siekierki?
Ty po co, Ernest, ale powiedz mi, po co ty się tam wyrywasz do przodu?
Bo lubię.
Bo co?
Bo, bo lubię.
No ale no to, bo lubisz i przez to zginiemy, tak?
Gdzie jest moje ciało?
Leży tu. Mmm, Konrad.
Aha, bo mi się rozjebał. To... A też ja mam rozjebany topór?
Chcesz metal ten?
Ernest wziął twój.
Ja mam. Konrad.
Ernest wziął twój topór.
No nie wziąłem.
Konrad. Ja wziąłem. Łap.
Dawaj.
Mogę cię wziąć, zabić całego Kondi?
Poczekaj, niech weźmie sobie wszystko.
Nie, ale że... No wziął wszystko.
Wziąłem chyba wszystko, tak?
Wziąłeś.
Jako że mam dużo życia, mogę pójść kawałek, zobaczyć, co tam jest. Bo mi się, mi się teraz tekstury nie wczytały. Czy ja tą skałę mogę rozwalić?
Nie.
Weź spróbuj.
Nie, to jest chujowa.
Chyba nie.
Tam dalej są kryształy.
No mi życie nawet nie chce odrosnąć, bo jest zimno.
No to idźcie.
No to idź wyżej. Bo ty masz przez tą zbroję, bo ja normalnie mam śnieżynkę i mi teraz odrasta życie.
Wyż...
Mi też.
Ja też mam śnieżynkę. A gówno mi odrasta.
Ja mam kostkę.
No a to bo nie stoisz przy ogniu.
Ej, pająk, pająk, pająk idzie.
O.
O, Konrad. Ekipę przywiózł. Drugi.
Dobra, spierdalamy. O kurwa.
Co?
Jestem ranien.
Ranien?
Jestem ranien, macie coś do żarcia?
Gówno. Ja zaraz tu umrę.
No ja osobiście. Idziemy stąd.
Dobra, wracamy szybko.
Dobra, brać wszystko co idzie i spierdalamy.
Ognisko zostaw, no ognisko zostaw tu, Oskar.
No zgasiłem chociaż.
Ja mam nogę złamaną. Zajebiście.
A Konrad, ty co?
Co? Zaraz umrę.
Serio?
Ta. Bo musiał mnie ktoś dwa razy jebnąć, jak ja biłem pająka.
Bo?
Hm.
Ja teraz na pewno cię nie uderzyłem, bo ja kliknąłem raz i na sto procent trafiłem w pająka.
Ja mam pająka na dwa uderzenia dzidą, po cholerę ktoś się jeszcze wpierdalał mi w walkę.
Ja, ja, ja widziałem, że atakujesz tego pierwszego, to ja poszedłem tego drugiego.
Nieprawda, przy drugiego pierwszego ja też uderzałem.
Dlatego ja poszedłem na drugiego.
Ech, idźcie w cholerę.
Ja spierdalam, póki jeszcze nie mam nogi złamane.
Ej, nie umrę. <laughs>
Tu, tu trzeba ewidentnie, idąc do jaskini, podzielić priorytety, kto co robi.
Ja będę ten od pochodni. I, i wyciągam.
Ja będę, ja mogę być ten od kamienia, a Ernest będzie ten od dzidy.
Kurwa, źle, żem poszedł? Nie. E, co jest, kurwa? Tu. Co jest? Ścina, dobra. O, mam lagi. No ale mam lagi też macie?
Nie.
Mm, nie wiem. Tylko że jeszcze nie wyszedłem.
No, już jestem. Macie jakieś mięso? Nie macie, nie? Nie wiem, czy ja dojdę do chaty.
W ogóle nie idziesz w stronę chaty.
Kurwa, ale lagi. Młody, czy ty też pobierasz na Steamie?
W lewo biegnij, Oskar.
Nie, nic nie pobieram, ty w ogóle, Oskar, nie idziesz w stronę chaty.
Ej.
Złamana kość.
To zbierz jakieś jagódki po drodze, coś pełno krzaków jest coś.
No ja mam pełno mięsa i idę gotować.
Dobra, napierdalam. Może dojdę.
E, proszki i narkotyki są w nasionach, Ernest.
Nie, już za późno zrobiłem.
Dojdę, przeżyję.
I nie ma żadnych proszków.
Bo wszystkie włożyłem do tego w tym momencie.
Dawać to mięso, dawać to mięso. Kurwa, teraz dehydrated z kolei. Fuck.
Simple.
A czemu mięso? Czemu sobie jagódek nie pieprzysz?
Ej, daj, te, daj tą miksturkę.
Właśnie ją robię.
No to woda jest potrzebna, a wody nie mamy.
A skąd wiesz, może mam u siebie w ekwipunku.
Masz, wystarczy, no może masz. Tak, masz, to masz.
Mam nadzieję, że teraz tam się nie zrespią potwory.
Nie, za szybko.
Co to będzie? Handful of Tinto berries.
Handful czy helpful?
Handful to jest pomocny. Właśnie.
Gdzie są Tinto?
Nie tego szukam. Nie tego, nie to chciałem zrobić.
Nie ma Tinto berry?
Nie. To szybka wyprawa grubym?
Tintobery to jest jakie? Tintobery mam dwie sztuki.
No dobra, to nie. <laughs>
<laughs>
Idę szybką wyprawę grubym.
Nie, zobacz, one mają w sobie pełno tych.
Dobra, muszę się ogarnąć tylko.